Siema, z tej strony Wiechu i w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zrobić automatyczną farmę. Będą nam potrzebne redstone, repeatery, tłoki i dźwignia, nasiona, szkło, ale to nie jest potrzebne, jakiś blok do obudowy i wiaderka z wodą. Na początek kopiemy 5 kratek, tak jak ja to robię. I tu ustawiamy nasze tłoki. Teraz w tym miejscu kopiemy na 6 długości. I to samo z drugiej strony. I teraz tak. Tu to będzie po prostu podlewać jakby nasze nasiona. Dobra. To teraz robimy obudowę na nasz zbiornik z wodą. Dobra. Teraz tak. Wybieramy miejsce, gdzie będzie stała nasza dźwignia. W moim przypadku to będzie w tym miejscu i kopiemy. Tak, ja to teraz robię. Może za szybko, szybko zacząłem to robić. I teraz tak. I mamy coś takiego, robimy po prostu teraz tutaj to samo, ale jeszcze raz w dół. Gdy wybraliśmy nasze miejsce, gdzie będzie dźwignia, robimy pod nią dziurę, kładziemy naszą dźwignię i ciągniemy sobie cały redstone przez to. Tu oczywiście musimy postawić jeden repeater, bo nam moc tego redstone'a nie dojdzie. Moc ten prąd jakby. I ciągniemy to teraz. Tak. Tu dajemy nasze repeatery. I możemy to wszystko teraz zakryć. Ja bym to zrobił dirtem najlepiej, ale nie mam przy sobie dirtu. A nie będę teraz szukał. I obudowę od razu robimy. Dobra, to tu później zakrywamy oczywiście. Wlewamy tutaj naszą wodę.
I gdy wyłączymy. Aha, zapomniałem jeszcze o jednym. Przepraszam was bardzo. Tu musimy zakryć. Nie wiem, czy już jest taka farma na YouTube, ale ten projekt ja sam wymyśliłem. No. I woda nam sięga dotąd, tu możemy sobie wykopać, żeby nam nasiona spadały. I dalej nam pozostaje tylko to wszystko przeorać jakby. Dobra. Zasiejemy sobie parę nasionek. I gdy ją tu jak będzie zakryte wszystko, to włączamy po prostu dźwignię i wszystko się znajduje później w tej dziurze. Jak widzicie, tylko 4 wpadły, bo jeszcze nie urosło te nasiona. To by było na tyle w tym poradniku. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę, subskrybuj i na razie.